Emocje po otwarciu Zielonego Przystanku u zbiegu ulic Salomei i Nowej już opadły, a miejsce zyskało wielu sympatyków. Czy tak powinny wyglądać miejskie parki i skwery zieleni po rewitalizacji za unijne pieniądze?
Zielonogórscy radni.
Goście programu Stary Rynek jeden Andrzej Bocheński z Zielonej Razem i przewodniczący Rady Miasta Adam Urbaniak z Platformy Obywatelskiej podkreślali, że władze miasta wybrały najlepiej jak tylko mogły. Dlaczego? Ponieważ rewitalizacja to nie tylko dbanie o tereny zdegradowane, to przede wszystkim nadanie tym obszarom nowych funkcji, które będą bodźcem dla mieszkańców do regularnego odwiedzania tych miejsc oraz korzystania z licznych atrakcji. A taki efekt udało się uzyskać, oddając do użytku Zielony Przystanek.
Dodatkowe funkcje, jakieś elementy edukacji. Wydaje się, że przy okazji zajęć w szkołach podstawowych z przyrody, wizyty w takich miejscach byłyby też interesujące dla, dla młodzieży, więc na pewno tutaj te funkcje nie tylko rekreacja i poprawa jakiegoś zaniedbanego terenu, ale w przyszłości również elementy, z którymi można by było korzystać w znacznie szerszym zakresie.
To celna uwaga, tak, tak.
Andrzej Bocheński, radny Zielonej Razem, podkreśla, że po rewitalizacji Zielonego Przystanku apetyt zielonogórzan co do kolejnych tego typu inwestycji z pewnością wzrośnie. Bocheński zwrócił uwagę na to, że władze Zielonej Góry, myśląc o rewitalizacji terenów zdegradowanych, wskazały kilka ważnych miejsc w Starej Zielonej Górze i dzielnicy Nowe Miasto. To zarówno mniejsze parki, jak ten w Kiełpinie, czy parki z długą tradycją, jak w Zatoniu. Te inwestycje będą otwarte dla wszystkich, ale ważne jest to, aby każdy miał choć jeden taki park w niedalekim sąsiedztwie.
Tak jest, w tym kierunku poszła cała siła. Kilka lat temu słyszeliśmy z panem przewodniczącym, jesteśmy w Radzie trochę, słyszeliśmy, że no, tego nie można zrobić, czekamy na zewnętrzne pieniądze, jak tylko się coś pokaże, chcemy, chcemy to robić dużo, a, a tylko dopłacać. I te możliwości zostały, zostały poukładane i to miasto jest, ja wiem, naprawiane, no, no, <laughs> rewitalizowane, tak naprawdę, na, na, naprawiane, to coś popsuliśmy.
Rewitalizowane, zgadzam się, tak, tak, tak.
Nie, czas, czas swoje ślady zostawia i w tej chwili wiele rzeczy jest odbudowywane.
Program Stary Rynek jeden dostępny jest na T V Z G kropka P L w zakładce Publicystyka oraz w sieci kablowej U P C.